To ja jako kibic hokeja na lodzie powiem, że no zmorą są, są symulacje. Nie?
Mhm.
I tutaj jakby, i to nie mówię o takich symulacjach tych w polach karnych, kiedy zawodnik upada bez kontaktu, bo tutaj sędziowie sobie z tym generalnie radzą. Jak, jak sobie nie poradzą, to V A R zaraz to naprostuje, więc jakby tutaj to nie jest problemem. Natomiast problemem, problemem jest udawanie przewinień, udawanie kontuzji, turlanie się po boisku. Zawodnik jest, nie wiem, nadepnięty na stopę, a trzyma się za kolano, robi sześć piruetów, tak, i zanim upadnie, wybija się z dwóch nóg, ląduje z, telemar- z telemarkiem i dopiero później gdzieś tam jeszcze pada na murawę. No, ja sobie oczywiście z tego trochę żartuję, ale, ale mnie jako kibica piłki nożnej, podkreślę, nie jako sędziego, tylko jako kibica piłki nożnej, mnie to niesamowicie irytuje. A jako kibica hokeja na lodzie, co, co też mam nadzieję widać na mojej czapce, to no, ja powiem tak, w szatni hokejowej taki zawodnik, który coś takiego by zrobił, to nie dość, że na lodowisku jeszcze poczułby karzącą rękę sprawiedliwości, i tu mówię to o karzącej ręce, mówię dosłownie, wymierzoną przez kogoś z drużyny przeciwnej, a, a po drugie spotkałby się też z dużym ostracyzmem we własnej szatni, tak?
Widać?
Wśród hokeistów symulowanie uchodzi za powód do
Wstydu.
Do wstydu, tak. A, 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 a jakoś mam wrażenie, że w szatni piłkarskiej to przechodzi zupełnie, jest to na, zupełnie na porządku dziennym i nad tym bardzo ubolewam. I też bardzo mnie denerwuje jako kibica odnoszenie, od, no, odkopywanie piłki, odrzucanie piłki, opóźnianie wznowień gry. Ja myślę, że tutaj powinniśmy skorzystać z tego, co jest w piłce ręcznej, tak? I jeżeli zawodnik w piłce ręcznej, jeżeli zawodnik w sekundę po gwizdku nie zostawi piłki i to nie zostawi, nie położy w miejscu, w którym zastał go ten gwizdek, on nie ma prawa jej odrzucić na prawo, na lewo. Jeżeli nie odłoży jej w miejscu, w którym zastał go gwizdek, w ciągu dosłownie ułamka sekundy, to, to bez żadnych wytłumaczeń jest karany, jest karany karą czasową. I to działa niesamowicie dobrze w piłce ręcznej.